No to cześć. Ogólnie chciałabym poinformować, że konik nadal jest dostępny z racji tej, że osoba po mm, czterdziestu ośmiu godzinach plus dwadzieścia cztery godziny nie wywiązała się z zakupów, nie chcę mi się tego liczyć. <laughs> Nie wywiązała się z zakupu i konik ponownie jest na sprzedaż razem z kijem, którego gdzieś wygrzebałam e, specjalnie dla tej osoby. Niestety no, nie wzięła go, więc albo sobie ktoś weźmie sobie z kijem, albo bez kija, jak to woli. Konik A cztery jest za sto pięćdziesiąt złotych z kantarkiem i z kijkiem, albo samym kantarkiem. Mam też to ogłowie, które było na Welbenta, jest w tym momencie ściągnięte. Jest tutaj wędzidło z druków trzy D, plastikowe. Oj, coś spadło. Aha, to wodze. <laughs> Więc tak, tak ono wygląda. Jeżeli chodzi o samo ogłowie z wędzidłem i wodzami, jest ono za pięćdziesiąt siedem złotych. Napierśnik jest za dwadzieścia złotych. Jakby razem, no to siedemdziesiąt złotych. Jest to rozmiarówka A trzy, bo jest to na Welbenta robione, robione. Więc wszystko, co jest na tym białym koniu, to jest A trzy. Wszystko na szarym koniu A cztery. On też jest A cztery. Mam też zestaw akcesorii idealny na tego konia i na wszystkie konie A cztery. Mam nadzieję, że jakoś to wygrze. Dobra, po prostu pokażę tak. Są tutaj ochraniacze, jako para ochraniaczy. Położę sobie tutaj. Jest druga ochraniacz. Więc tak, są do tego ochraniacze. Jest do tego ogłowie hakamory barokowe z wodzami. Jest do tego halter. No, lećcie wszystko na dół. Wszystko na dół. Jest jeszcze jedno ogłowie. Są do tego trzy sztuki kordeo. I chyba tyle. A jeszcze sobie tak sprawdziłam i okazało się, że tyle. Więc tak. Kordeo. Kolejne kordeo. I jeszcze jedno kordeo. Do tego ogłowie. Do tego jeszcze jedno ogłowie. Halterek. Trochę odplątany. Wcześniej go pokazywałam. I jest, są e, te ochraniacze. I to wszystko jest za sto złotych. Taki cały zestaw. Jest też możliwość zakupu osobno. Wszystkie te akcesoria są na konia A cztery. To jest na A trzy, aczkolwiek jakby się związało mocniej, zmieści się na A cztery. Więc no.
Jest też możliwość rezerwacji, jeżeli ktoś ma płatność tylko i wyłącznie Pocztą Polską i tam jest przelew Pocztą Polską, <laughs> no to wtedy mogę rezerwować na dłużej, tak? Jeżeli jest weekend, bo wiadomo, w niedzielę nikt, żadna, żadna poczta nie funkcjonuje. Więc jest tam wtedy możliwość rezerwacji na czterdzieści osiem godzin. Tam jej jeszcze przedłużyłam dwadzieścia cztery godziny, tylko dlatego, żeby w poniedziałek nie zdążyła, ponoć to może we wtorek, dzisiaj wtorek jest chyba. Znowu nie zdążyła, więc poszła na czarną listę. Tak, czarna lista Hobbyhorse, gdzie są niepolecane osoby. Ponieważ nie będę tyle czekać, tak? No. Ja minimum rezerwuję na dwanaście godzin. Wiadomo, jeżeli to ktoś, jeżeli ktoś płaci yy, Pocztą Polską, no to wtedy dwadzieścia cztery godziny. Coś mi łazi pod, pod drzwiami, to denerwuje człowieka i cały czas daje pauzę. Więc przepraszam. E, więc tak. E, no. Bardziej osoby zainteresowane mnie interesują na zakup tego konika i tych akcesorii, a nie tak, że mam czekać, ponieważ zależy mi na bardzo szybkiej sprzedaży, ponieważ potrzebuję pieniędzy. Ponieważ, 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 ponieważ. <laughs> No. Daj, daj ktoś temu koniowi miłość i domek. On już tak długo czeka. No, cena za konika sto pięćdziesiąt złotych. Cena samego ogłowia A trzy rozmiar, nie wiem czy powiedziałam już, pięćdziesiąt siedem złotych. Sam napierśnik dwadzieścia złotych, zestaw siedemdziesiąt złotych i tamte akcesoria, które wcześniej pokazywałam, za sto złotych. No.